Czekamy na start Liama Lawsona. Daniel Ricciardo wypowiedział się a propos emerytury, no ale najbardziej to ekscytujemy się walką Maxa Verstappena z Lando Norrisem. Zaczynamy! Partnerem w oku padoku jest Rankomat kropka p l, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na w oku padoku przed Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Weekend, na który czekaliśmy bardzo. Sześć weekendów wyścigowych do końca tego sezonu w siedem tygodni. To jest chyba najintensywniejsza końcówka sezonu w ogóle w całej historii Formuły jeden. Tak mi się przynajmniej wydaje i to jeszcze z walką o mistrzowski tytuł w tle. Lepiej się to wszystko ułożyć nie mogło. Podczas weekendu w Stanach Zjednoczonych w Austin Alpine i oczywiście również McLaren, nie wiem dlaczego powiedziałem oczywiście, ale po prostu będą miały inne malowania. I o ile w przypadku McLarena, no to jest po prostu trochę chromu dorzucili, żeby wspominać lata dwa tysiące szósty dwa tysiące czternasty, kiedy takie całe srebrne, chromowe McLareny jeździły, które ja szczerze mówiąc bardzo lubiłem. I jak sobie ostatnio przypominałem te różne malowania McLarena, to oczywiście biało-czerwone jest na miejscu numer jeden. Potem właśnie dałbym te srebrne malowania, które mi się kojarzą i trochę z Lewisem Hamiltonem i Fernando Alonso i Miką Häkkinenem. No a te pomarańczowe to chyba na trzecim miejscu. Tak szczerze mówiąc, to jest oczywiście moja klasyfikacja. W każdym razie to nie będzie tak, że nagle pojawią się znowu chromowane samochody, całe srebrne, po prostu trochę tego chromu dorzucili. Będą też mieli nowy kontrakt akurat z T-Mobile. Ale jest jeszcze jedno specjalne malowanie, czyli w wykonaniu Alpine zmieni się zupełnie i chodzi o grę Indiana Jones i Wielki Krąg, tak? Chyba się nazywa ta gra? Tak jest. I też dajcie znać, bo nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że to jest pierwszy raz w historii, kiedy zmienia się właśnie malowanie jakiegoś samochodu ze względu na promocję gry. No bo mieliśmy już różnego rodzaju promocje, Alpine też promowało Deadpoola i Wolverine. Mieliśmy, nie wiem, reklamę Segi, mieliśmy innych systemów gier, natomiast tak, żeby konkretnie w ten sposób promować jakąś grę wideo, tego chyba jeszcze nie było, ale dajcie znać, bo może wam się przypomni coś, o czym zapomniałem. No i oczywiście Haas też przygotowuje coś specjalnego, czyli tam się pojawi trochę gwiazdek i takich amerykańskich symboli, no bo to jednak ich domowy wyścig, Kannapolis, wiadomo, w Stanach Zjednoczonych, tam jest jedna z siedzib Haasa, który jest właściwie porozrzucany między Stanami Zjednoczonymi a Europą. Opowiadałem o tym w ostatnim odcinku, w ostatnim odcinku, więc jeśli to was interesuje, to sobie tam zerknijcie. Haas jest zdeterminowany, dzielą ich zaledwie trzy punkty od szóstego miejsca, na którym jest Visa Cash App R B. Będą mieli poprawki przygotowane na ten weekend i to właściwie dosyć ciekawe poprawki, bo i przednie skrzydło przygotowane razem z Toyota Gazoo Racing i będą mieli zmiany w podłodze i jeszcze w obudowie samochodu. Także zmieni się dosyć dużo w tym Haasie i Nico Hülkenberg przewiduje nawet, że będą konkurencyjni do końca tego sezonu, więc Visa Cash App R B Musi się mieć na baczności, jeśli chce walczyć z Haasem. To szóste miejsce dla Haasa po tych poprzednich latach bardzo słabych, to by było naprawdę coś i Gene Haas na pewno by odetchnął. No i jeszcze te związki z Toyota Gazoo Racing, o których też opowiadałem w poprzednim odcinku, więc jeśli jesteście tym zainteresowani, to tam wszystko, mam nadzieję, w miarę zgrabnie starałem się ująć. Walka o mistrzowski tytuł to jest oczywiście najważniejsze. pięćdziesiąt dwa punkty przewagi Maxa Verstappena nad Lando Norrisem. Dużo i mało. Pewnie gdyby McLaren wcześniej zdecydował się na większe wspieranie Lando Norrisa i dodalibyśmy mu piętnaście punktów, cały czas tak liczę, za, e, oczywiście za Hungaroring i za Monzę, no to sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. A tak pięćdziesiąt dwa punkty musi odrabiać Lando Norris, ma sprzęt, pytanie jakie poprawki wprowadzi Red Bull, bo na pewno będą mieli coś, co być może zadziała albo nie zadziała i to jest właśnie bardzo interesujące, bo jeśli nie zadziała w Red Bullu, no to mogą mieć poważny problem i pytanie też, gdzie się w tej walce znajdą Mercedes i Ferrari. Jeśli będą podgryzać Red Bulla i Max Verstappen będzie musiał walczyć nie tylko z Oscarem Piastrim i Lando Norrisem, ale także i z George'em Russellem, i z Lewisem Hamiltonem, i będzie musiał walczyć z Charlesem Leclerciem i Carlosem Sainzem, no to może się okazać, że między Lando Norrisa, jeśli cały czas będą mieli dominującego tego McLarena, a Red Bulla, wciśnie się jeszcze kilku kierowców i te straty Maxa będą duże. Wyliczenia są proste. Jeśli Lando Norris wygra wszystko do końca sezonu, wszystkie wyścigi, wszystkie sprinty, sześć najszybszych okrążeń zgarnie, a Max będzie dojeżdżał zawsze za nim, czyli pozycję za e, Lando Norrisem, to tytuł zdobędzie Max o jeden punkcik. No ale oczywiście wiadomo, że to jest tylko teoria, bo raczej nie ma możliwości, żeby zawsze przyjeżdżali obok siebie. Charles Leclerc miał dwudzieste siódme urodziny szesnastego października, a Alex Albon przed nim setny wyścig. To będzie właśnie Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Za chwilę przejdę do kolejnych liczb związanych z Liamem Lawsonem, ale skoro o liczbach, to mam ważny komunikat. Jak się zapewne zorientowaliście, rankomat kropka p l jest moim nowym partnerem w Oku Padoku. Rozpocząłem współpracę z multiporównywarką ubezpieczeń, największą tego typu porównywarką w Polsce. Na rankomat kropka p l możecie porównać i kupić ubezpieczenia komunikacyjne, nieruchomości, podróżne, a także produkty finansowe. Macie tam wszystko w jednym miejscu, więc jeśli sobie wejdziecie, to dosyć łatwo to wszystko można w prosty sposób załatwić. Gdybyście mieli jakiekolwiek problemy z tym związane, to możecie też skorzystać z pomocy agenta ubezpieczeniowego. To jest dosyć ważne na rankomat kropka p l. No i jeszcze, uwaga, macie ode mnie cashback na dzień dobry, pięćdziesiąt złotych przy ubezpieczeniu samochodu online. Po prostu kliknijcie ten link, który jest w opisie odcinka i wszystko zadziała. Serdecznie polecam, dajcie znać, jak było. A wracając do Liama Lawsona, wiadomo już, że pojedzie z numerem trzydziestym. Na razie może sobie luźniutko wejść w ten sezon Formuły jeden, dlatego że będzie kara silnikowa. W jego przypadku, w związku z tym gdzieś tam z tyłu stawki będzie sobie spokojnie startował. No ale oczywiście ma się wdrażać, ma nawiązać walkę z Yukim Tsunodą, ma pokazać, gdzie jest na tle Yukiego Tsunody i szczerze mówiąc, to Ta sytuacja rozwinęła się dosyć interesująco, dlatego że Liam Lawson przyznał, że Christian Horner w zeszłym roku, kiedy Liam Lawson wskoczył za Daniela Ricciardo po tej kontuzji złamanej ręce na Zandvoort i pojechał znakomite wyścigi. Wiele razy go chwaliłem, więc już nie będę do tego wracał. Christian Horner, kiedy już Daniel Ricciardo wrócił, powiedział mu: spokojnie, dostaniesz szansę i to jeszcze w trakcie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pytanie, kogo miał na myśli, czy Daniela Ricciardo, czy Sergio Pereza, ale Liam Lawson twierdzi, że Christian Horner dał mu wtedy słowo, że w trakcie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego wskoczy do kokpitu. Oczywiście wiadomo, jak to jest, sytuacja jest dynamiczna, dopóki się nie wskoczy, to nie wiadomo i gdzieś tam no, mógł czuć, że ten sezon zaczyna mu umykać, ale ostatecznie dostał szansę za Daniela Ricciardo. Daniel Ricciardo odezwał się z emerytury, bo chyba już tak to trzeba powiedzieć. Ma takiego przyjaciela, Daniela Cianciarulo czy Cianciarulo? Właściwie <laughs> nawet nie wiem, jak się czyta nazwisko przyjaciela Daniela Ricciardo. Wrzucił taką serię zdjęć. Na szóstym zdjęciu w tym karu-, w tej karuzeli jest Daniel Ricciardo w czapeczce, na której jest napisane: jestem na emeryturze, dobrze się bawić, to moja praca. I jestem przekonany, że Daniel Ricciardo sobie poradzi i będzie się dobrze bawił. Nie wiem, jaką znajdzie dla siebie rolę, ale jest tak charyzmatyczną postacią, ma w sobie tak dużo dobrej energii, że po prostu nie wierzę, żeby sobie nie poradził. Jenson Button wypowiedział się dla Sky'a na temat tej całej sytuacji w Red Bullu i chyba się z nim zgadzam. Też jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat, więc dajcie znać w komentarzach. A mianowicie, że to jest jedyny taki zespół, który tak żongluje kierowcami, wyrzuca ich i przyjmuje w trakcie sezonu. Tak było wcześniej, tak jest teraz i że gdzieś tam to jest yy, nie po drodze Jensonowi Buttonowi, że, że to jest dziwne, że w innych zespołach tak się nie dzieje. No i że jednak kierowca dostaje szansę, dojeżdża zazwyczaj do końca sezonu, chyba że robi coś, no co po prostu już nie da się tego znieść, rozbija samochód za samochodem, tak jak było w przypadku e, oczywiście Logana Sargenta w Williamsie. Wydaje mi się, że i tak <laughs> bardzo dużą cierpliwością się wykazał James Vowles w Williamsie, dając tyle szans Loganowi Sargentowi. Teraz jest Franco Colapinto, który też już się wypowiedział, że Carlos Sainz porwał mu tak naprawdę miejsce w Williamsie i niech idzie gdzie indziej, bo to <laughs> miejsce należy się właśnie Franco Colapinto. To oczywiście było w żartach, ale w każdym żarcie jest trochę e, prawdy. Przygotowuję taki specjalny materiał dla Viaplaya na ten weekend na temat Daniela Ricciardo. Przejrzałem sobie całą jego e, karierę, żeby właśnie przypomnieć, jak to z nim było i naprawdę to był spektakularnie jeżdżący kierowca. To był e, gość, o którym Fernando Alonso powiedział w dwa tysiące szesnastym roku, że jest w tym momencie najlepszym kierowcą w stawce.
Zagubił się gdzieś Daniel Ricciardo w podejściu z, z Red Bulla. W Renault w sumie naprawdę jeszcze sobie dobrze dawał radę. Problemy się zaczęły w McLarenie. Teraz Christian Horner twierdzi, że w, w McLarenie nabrał złych nawyków. Tom Stallard z McLarena tłumaczy, że to bzdura. Nie ma to już żadnego znaczenia, bo Daniel Ricciardo jest po prostu na emeryturze. Czy coś jeszcze? A, no tak, jeszcze coś, bo z kolei Damon Hill, mistrz świata z dziewięćdziesiątego szóstego roku z Williamsa, oczywiście wypowiedział się w jednej z rozmów w podcaście, że z jego wiedzy wynika, że presja wywierana przez Helmuta Marko na młodych kierowców jest, bywa trudna do zniesienia. Liam Lawson przyznał, że telefony o szóstej rano to było coś normalnego. W słuchawce Helmut Marko, że w następny weekend masz dowieść dobry wynik, bo jak nie dojedziesz, to będziesz miał poważne problemy. Z taką świadomością łatwo się nie jeździ. To jest jedna strona medalu. Druga strona medalu jest taka, że trochę jak w filmie Whiplash albo jak z Michaelem Jordanem. E, <laughs> obaj tak naprawdę em, pchali ludzi z nimi związanych poza granice wyobrażeń o ich możliwościach. To znaczy ci ludzie dochodzili gdzieś do granicy, a tutaj było pchanie dalej. I zobaczymy, czy wytrzymacie. Jak wytrzymacie, to poradzicie sobie pod większą presją. Jak nie wytrzymacie, no to może to jest nie dla was. Jedni tak postępują, inni nie. Fra-, nie Frank Williams oczywiście, tylko Damon Hill przyznał, że za czasów jego jazdy w Williamsie Patrick Head był taką osobą, która tak mocno naciskała, która wywierała presję, która sprawdzała, czy sobie poradzi, czy sobie nie poradzi. Muszą sobie wszyscy sportowcy radzić z bardzo dużą presją. Pytanie, czy przekraczanie takich granic, to znaczy wywieranie aż tak dużej dodatkowej presji, jest na plus czy na minus. Nie umiem tego ocenić, ale Michael Jordan <laughs> zawsze mówił, że dzięki mnie ci wszyscy koszykarze, którzy z nim grali, zdobyli mistrzowskie tytuły i to jest y, prawda. I Michael Jordan sześć razy zagrał w finałach i zdobył sześć mistrzowskich tytułów. Dobra, Kimi Antonelli też się wypowiedział przy okazji festiwalu we Włoszech, festiwalu sportu w Trydencie, przyznał, że analizował dane z telemetrii jazdy Lewisa Hamiltona i jego zdaniem mają bardzo podobny styl, bardzo do siebie pasują. W sumie fajne, że taki młody kierowca może sobie zajrzeć w telemetrię siedmiokrotnego mistrza świata. Przyznał też, że Lewis Hamilton go super traktuje, że jest dla niego bardzo miły, że się dzieli swoimi spostrzeżeniami. Kimi Antonelli może też podglądać pracę Lewisa Hamiltona, między innymi z inżynierami. Przyznaje, że bardzo dużo się uczy, bo sam jest małomówny i teraz nabiera takiej wprawy w dzieleniu się informacjami z inżynierami, bo to jest oczywiście bardzo ważne. Nad tym pracuje. Esteban Ocon też opowiadał, że jak był na ławce rezerwowych i był rezerwowym właśnie w Mercedesie, bardzo dużo nauczył się podczas tego sezonu właśnie spraw dotyczących komunikacji i przekazywania sobie informacji na temat zachowania samochodu.
Co jeszcze opowiadał Kimi Antonelli? A mianowicie opowiadał, że podczas testów samochodem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Spa na początku miał pewnego rodzaju problemy, ale później zaczął wyciągać wnioski i zespół by był pod wrażeniem postępów, jakie udało się zrobić podczas tych testów. No i ostatecznie dlatego podjęli decyzję, że trafi do zespołu Mercedesa i że dwa największe wyzwania dla niego to jest zrozumienie opon i nauka wszystkich procedur w Mercedesie, że to po prostu zajmuje sporo czasu i że to sobie musi przyzwoić. Jeżeli chodzi o surową prędkość, to tutaj się nie martwi. Tutaj wracam do tego, co mówił George Russell, który twierdzi, że nie sądzi, żeby był pod kątem jednego okrążenia szybszy niż na początku swojej kariery, ale po prostu nauczył się bardzo wielu rzeczy, nabrał doświadczenia w pracy zespołowej, która jest niesamowicie ważna. Skoro jesteśmy w Trydencie, to trochę bardziej na północ. Były szef ekipy Haasa, Günther Steiner, otworzył własny pensjonat. Villa Steiner się nazywa, w południowym Tyrolu. Można to sobie tam pojechać, zobaczyć w miejscowość Merano. I teraz, to miasto, w którym się urodziłem i wychowałem, mówi Günther Steiner, to bardzo piękne miasto, a to jest w historycznym centrum. Posiadanie tam domu to bardzo osobista sprawa. Nie mogę w nim mieszkać, bo jest za duży. Mieszkam obok, ale postanowili otworzyć Villę Steiner. Każdy z pokoi ma nazwę jakiegoś toru wyścigowego. To jest takie bed and breakfast, więc to nie jest żaden ekskluzywny hotel, ale fajnie zobaczyć sobie, co wymyślił Günther Steiner i jak tam sobie radzi. Czy zwróciliście uwagę, że <laughs> ostatnio nie za często widzimy na torze Bernda Mayländera? A to dlatego, że safety car się rzadko y, pojawia. Mieliśmy dwa razy wirtualną neutralizację w Baku, mieliśmy safety car w Austrii od dziewięciu wyścigów. Cisza. Nie ma samochodu bezpieczeństwa. Właściwie to dobrze, no bo to znaczy, że nic niebezpiecznego się nie dzieje na torze, tak twierdzi Bernd Mayländer. Fernando Alonso uważa natomiast i chyba się z nim zgadzam, że biorąc pod uwagę zachowanie współczesnych samochodów, jadą mniej więcej na dziewięćdziesiąt procent możliwości. Muszą zarządzać oponami, muszą zarządzać paliwem, odzyskiwaniem energii, tym wszystkim, co jest ważne przy całym wyścigu, więc nie suną sto procent na każdym okrążeniu. Zresztą rzadko tak bywało, żeby było sto procent na jednym okrążeniu. Natomiast dołożyłbym jeszcze do tego, że kierowcy, którzy dołączają do Formuły jeden, są lepiej przygotowani. Tak mi się wydaje. Naprawdę ten poziom rośnie i rośnie. No i też nie mamy zbyt wielu debiutantów. W przyszłym sezonie może być ciekawie, bo tych debiutantów pojawi się więcej, bo będzie i Jack Doohan, i Ollie Bearman, Liam Lawson już będzie bardziej oswojony, Kimi Antonelli. No właśnie, to tych samochodów bezpieczeństwa może być nieco więcej. W trakcie tego weekendu, na co będziemy zwracać uwagę oprócz tej walki na szczycie, przypominam, weekend sprinterski, więc tam nie ma czasu na sprawdzanie poprawek, a kilka zespołów bardzo by chciało, między innymi Red Bull, między innymi Haas, <laughs> między innymi Sauber. Czy Sauber zdobędzie punkt w tym sezonie?
Kibicuję im, życzę tego, natomiast na razie się nie zanosi, chyba że te poprawki, które przygotowali, sprawią, że w końcu się odbiją od dna tabeli, bo na razie zero punktów na koncie, najwyższe chyba jedenaste miejsce w ogóle na początku sezonu Guan Yu Zhou, a później tam powyżej trzynastego już nie byli w, w stanie wskoczyć. Felix Gürner z R T L powiedział ostatnio to, o czym też tak mi się wydawało, do czego to zmierza w sprawie Micka Schumachera. Mick Schumacher pojawił się jako kandydatura do bycia w Sauberze, w Audi na przyszłość. To jest pewnego rodzaju rozgrywka Mattii Binotto. I Mattia Binotto, negocjując z Valtterim Bottasem, bo wydaje mi się, że to jest jednak kierowca numer jeden na liście oczekiwań, postanowił wyciągnąć asa z rękawa, czy też Jokera, a propos e, ostatnich <laughs> premier filmowych, którym jest Mick Schumacher. I zawsze może powiedzieć: Valtteri, no za tyle to nie, tutaj jest Mick Schumacher, on chętnie wskoczy, znam jego słabe i mocne strony. Chyba bilans wychodzi na jego korzyść. No więc tutaj są negocjacje. Valtteri Bottas chciałby podpisać kontrakt, ale nie za wszelką cenę. Mattia Binotto powiedział, że nie będą się spieszyć i jak twierdzi Felix Gürner z R T L, na razie chyba się nie spodziewajmy podpisania kontraktu, ogłoszenia podpisania tego kontraktu na drugie miejsce w Audi Sauberze. Natomiast jeżeli chodzi o Micka Schumachera, to razem z Sebastianem Vettelem wystartują w zespole w Race of Champions w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Australii. Bardzo ładnie Mick Schumacher powiedział o Sebastianie Vettelu, że jego ojciec dla Sebastiana Vettela był tym, kim Sebastian Vettel jest dla niego. Przewodnikiem, doradcą, autorytetem, idolem, wszystko to razem. Pamiętam, że kiedyś Sebastian Vettel opowiadał taką historię, jak zapytał Mi-, y, Michaela Schumachera, y, jak sobie radzi w jednej tam z sekcji zakrętów y, w Japonii. I Michael Schumacher tak się zastanowił i powiedział, nie wiem, po prostu <laughs> jadę najszybciej jak się da. I to była odpowiedź Michaela Schumachera. Bardzo cenna. Słuchajcie, w momencie nagrywania tego odcinka nie wiem jeszcze, jak Max Verstappen podszedł do tej krucjaty wymierzonej w F I A. Czy ta krucjata trwa, czy też zarzucił. Natomiast nie mam żadnych wątpliwości, że ten najbliższy czas będzie niezwykle ekscytującym dla całego świata Formuły jeden. Max Verstappen cały czas uważam, że ma większe szanse na zdobycie tytułu, natomiast margines błędu nie jest zbyt duży. Aha, no jedną super ważną rzecz miałem powiedzieć, dlatego że Red Bull, jak pamiętacie, w tym sezonie słabo sobie radzi z takimi torami, gdzie jest nierówno. I mieli z tym problemy. I mają cały czas z tym problemy, pracują nad tym, ale to nie jest taka łatwa sprawa do rozwiązania. W zeszłym roku Wyboje na torze Circuit of the Americas w Austin były po prostu nie do zniesienia. Nawet Max Verstappen, który rzadko na coś narzeka, jeżeli chodzi o to, co dzieje się na torze, powiedział, no, że to już naprawdę było nie do zniesienia, że to bardziej dla rajdówek niż dla bolidów Formuły jeden. Bobby Epstein, dyrektor toru Circuit of the Americas, powiedział, że w dwóch fazach, ale zmienili bardzo dużo. W zeszłym roku między zakrętami szóstym a dziesiątym, a teraz na całej pozostałej części toru. Żeby zlikwidować te nierówności. Posłuchajcie, co się wydarzyło. Problemem na Circuit of the Americas były rury z wodą, które były zakopane pod torem i one wpływały na erozję gleby i to powodowało te wyboje nierówności na torze. Usunęli te wszystkie rury, a tego było bardzo dużo. Wylali nowy asfalt. Czytałem w komunikacie, że wylali osiemnaście tysięcy ton asfaltu. Aż się zastanawiam, czy to w ogóle możliwe, bo ta liczba brzmi niebotycznie, a nie znam się szczerze mówiąc na wylewaniu asfaltu i nie wiem, ile go było potrzeba na całym torze. Natomiast twierdzą, że to pomogło. Tor jest równiutki, przygotowywali go w dwóch etapach, bo pomijając to, co się wydarzyło w zeszłym roku, to przed wyścigiem MotoGP, a później jeszcze przed W E C-iem. I że teraz tor jest gładki, więc to powinno akurat zadziałać na korzyść Red Bulla i Maxa Verstappena. Tłumaczył nawet Bobby Epstein, że w zakręcie numer jeden tam powstał taki guz, który trzeba było omijać. Próbowali to rozwiązać na różne sposoby, tam, e, że go ścieli, taką betonową płytę pod-, podłożyli w jakiś sposób, wylali na to nowy asfalt, ale tam cały czas działy się złe rzeczy właśnie przez te rury biegnące pod spodem, więc to naprawili i dzięki temu powinno być dużo lepiej, lepsze czasy. Nie wiem na ile lepsze, no ale rzeczywiście zobaczymy to dosyć szybko. Natomiast nie ma zbyt dużo czasu do przyzwyczajenia się. Dobra to jest informacja dla tych, którzy chcą <laughs> niżej zawiesić samochód, bo pamiętacie, że właśnie ścieranie się deski pod samochodem wpłynęło na dyskwalifikację Lewisa Hamiltona oraz Charlesa Leclerca, no bo źle wymierzyli, bo mieli tylko jedną sesję treningową. Tak będzie tym razem, jedna sesja treningowa, kwalifikacje do sprintu, sprint, kwalifikacje do wyścigu głównego i wyścig główny będę miał okazję znowu komentować z Mikołajem Sokołem, więc serdecznie Was zapraszam po prostu do Viaplay. Widzimy się i słyszymy w poniedziałek po wyścigu o Grand Prix Stanów Zjednoczonych, na później będzie bardzo, bardzo intensywnie. Poniedziałki, czwartki, poniedziałki, czwartki. Eee, trzy weekendy sprinterskie zostały do końca tego sezonu. Przypominam jeszcze raz, pięćdziesiąt dwa punkty różnicy między Maxem Verstappenem a Lando Norrisem. To co? Na kogo stawiacie? Na Maxa Verstappena czy na Lando Norrisa? To może być przełomowy weekend, ale ja mam wrażenie, że każdy weekend będzie teraz przełomowym, bo jedna przygoda jednego z kierowców może, yy, no spowodować, że rywalizacja się zakończy. Nagle przewaga z pięćdziesięciu dwóch punktów wzrośnie do tam, nie wiem, siedemdziesięciu, e, kilku i będzie po jabłkach. Albo nagle z pięćdziesięciu dwóch zmniejszy się o dwadzieścia pięć punktów w jednym wyścigu, bo Lando Norris na przykład wygra, a Max Verstappen odpadnie i będziemy mieli już po prostu żar do końca tego sezonu. I tak chyba chciałbym, żeby wszystko się rozstrzygnęło w ostatnim wyścigu. Trzymajcie się, miłego weekendu, widzimy się i słyszymy w Viaplay, a później oczywiście w poniedziałek w Oku w Padoku. Partnerem w Oku Padoku jest Rankomat kropka p l, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.